Słuchajcie, na dworzu jest gdzieś minus dziewięć, dziesięć stopni. No i dzisiaj jest taka misja, która mnie średnio cieszy, ale opuszczamy magazyn na koszarach, który, który, który najmowałem chyba z dziesięć lat. Szkoda mi go strasznie, bo to jest zabudowa poniemiecka, solidna, fajna. I będziemy, muszę tam pojechać T trójką. T trójka to jest taki pojazd, który ma napęd na tył. Nie dość, że ma na tył, to jeszcze ma silnik z tyłu. Z Bundeswehry. Oni będziemy kręcić odcinek, opowiem, czy, czy kręcić odcinek, będziemy opowiadać, ale chcę wam pokazać, jak ona odpala właśnie w zimę. Ostatnio został wyremontowany w niej rozrusznik, co mnie niesamowicie cieszy, że ten rozrusznik jest zrobiony. No i tutaj wsiadamy do niej. Nie odpaliliśmy jeszcze nic. Kluczyk jest tutaj włożony, bo on cały czas ten kluczyk tutaj sobie, sobie tutaj mieszka. Słuchajcie, przekręcamy. Przecież jak pachnie tak Volkswagenem? Każdy samochód pachnie tak samo.
Mhm. No.
Patrzymy teraz, czy nam zgaśnie, zgaśnie nam to od świec żarowych. Wciskamy sobie tutaj sprzęgło. Ja to nawet dwa razy podgrzeję chyba, żeby to było. O, zgasło. Jeszcze raz podgrzewam. E, tutaj ładnie, żeby nam to ładnie za, za, za pierwszym razem nam to zaskoczyło. I jedziemy. I zobaczcie, jest minus dziesięć stopni. Samochód nie był odpalany przez kilka dni. E, I nam tutaj to wszystko ładnie pali i działa. Zobaczcie, to jest zwykły diesel jeden sześć, najprostszy diesel na świecie. E, I on tutaj nam ładnie odpala i działa. I to jest właśnie piękne, jak to wszystko funkcjonuje. W ogóle ostatnio, z ciekawostek, on sam się naprawił. Znaczy sam się naprawił. Pewnie mechanik coś tam dotknął, bo było cały czas zaciemnienie. Gdzie on ma system zaciemnienia, że przełączamy to jakąś dźwignię i nic nie przełączam, bo się znowu włączy, się nie wyłączy. Przez pół roku jechałem na zaciemnieniu. O co chodzi? Że włączamy światła i nie mamy podświetlenia tych desek w ogóle rozdzielczych. Po prostu nie mamy tego. To nie działa. I, i nie ma. I wiecie, w dzień to nie przeszkadza, bo w dzień widzimy zegary, ale w nocy nie widzimy, ile jedziemy. No fakt, że tym autem jeździ się góra osiemdziesiąt na godzinę, tam stówę wyciągnie, ale to się nikt nie piłuje go. Jedzie osiemdziesiąt na godzinę, to jest taki typowy muł do pracy. Ja nim teraz wyjadę i Mateusz tutaj nagra, jak, to, jak ten wyjazd będzie. Yy, nim wyjadę.
O. No i tak się właśnie jeździ T trójką, o której będziemy oczywiście nakręcali odcinek. Będziemy o niej robić też, tylko, tylko całą, co ciekawe, ona ma oryginalny lakier.
Przejedziemy się nią też na pewno.
I całą musimy ją, jak będzie ciepło, wysmarować ją, ona ma takie przebłyski, tak? Wysmarować ją olejem yy, lnianym czy czymś takim. I to ponoć powoduje, że on nie schodzi na deszczu, ten olej lniany. Musimy go całym tym olejem wysmarować, wtedy ona będzie idealnie taka zielona, dosłownie jak tutaj, tak? Yy, ja ją kiedyś ropowałem go jak w wojsku, to był cały zielony. To trwa oczywiście, trzeba z pędzlem się stać i go tam jechać. Ale yy, jak już zrobimy to ropowanie, to będziemy o wszystkim w tej T trójce Bundeswehry opowiadać. Dzięki.